Cześć, dzisiaj w błyskawicznym, bardzo szybkim filmiku, bo mówi się, że wszyscy mamy mało czasu, chciałabym Wam powiedzieć właśnie o organizacji czasu. Dlaczego mniej znaczy więcej, a więcej znaczy lepiej. Przede wszystkim chciałabym Wam zasugerować jedną ważną rzecz. Śpijcie dłużej, żebyście mieli mniej czasu na rzeczy, które macie do zrobienia. Pierwsza rzecz. Wyśpicie się, będziecie bardziej wypoczęci, będziecie mieli bardzo jasny umysł. Dzięki temu zdecydujecie, co jest priorytetem danego dnia. Bardzo dobrze jest sobie pomyśleć, co jest najważniejszą rzeczą, którego danego dnia chcemy osiągnąć. Bardzo często, jeżeli mamy dużo czasu, ten czas marnujemy. Jeżeli się wyśpicie, czasu będzie mniej. Prawdopodobnie wydarzy się tak, że bardziej się skupicie na tym czasie, który macie do dyspozycji. Druga bardzo ważna rzecz. Niektórzy mówią o tym, że jeżeli mamy mało czasu do swojego planu dnia, powinniśmy wrzucić jeszcze 3 dodatkowe rzeczy i czas się znajdzie. Natomiast są tacy szaleni ludzie i ja się z nimi zgadzam, którzy mówią co innego. Jeżeli mamy czasami do zrobienia coś ważnego, dajmy sobie na to jakiś naprawdę krótki, nierealnie krótki deadline. Musimy się wówczas spiąć, pracować i bardzo szybko powstanie pierwsza wersja, nad którą będziemy pracować dalej, czegoś dla nas ważnego. Ja to sprawdziłam kilka razy, naprawdę działa. Dlatego, jeżeli trochę mnie znacie i będziecie się czasami zastanawiać, jak ona to wszystko w swój dzień ładuje, pamiętajcie, jedna rzecz, śpię dłużej, wybieram dobrze priorytety i czasami jak chcę już tak naprawdę zaszaleć, to stawiam sobie jakiś nierealny deadline i los spełniam.